O, Moe, jesteś taki dzielny. Próbujesz nauczyć się takich samych triczków, jakie robi Maverick.
Ha ha.
<gasps> Moe, czy wszystko w porządku? Coś ci się stało? Lepiej sprowadźmy pomoc. Zostań tu i się nie ruszaj, dobrze?
Ha, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ha.
Hej, Maverick, ćwiczysz aerobik?
Hey, ba da ba oo.
Doskonale, ale mam dla ciebie złe wieści.
Ah, ah, ah.
Moe jest na skateparku. Uczył się triczków i niestety źle upadł. Teraz nie może się ruszać i potrzebuje pomocy.
Uh-oh.
A do tego wszystkiego porysował karoserię.
Eh?
Czy mógłbyś mu pomóc, Maverick?
Mama. Hmm. Mama, na, mina, mama.
Hej, Miranda!
Eh?
Widzę, że jesteś w świetnym humorze, pomimo tej raczej kiepskiej pogody.
Na na na. Oh.
Maverick jedzie pomóc Moe, który miał mały wypadek na skateparku.
Mama, na, mina, mana, mano.
Na ho ha.
Może pojechałabyś razem z nim, żeby zaopiekować się Moe.
Ba.
Doskonale, zatem w drogę!
Oh.
Manana, mana, mana, ma.
Moe, jesteś taki dzielny! Miranda, wiesz co robić.
Banana ha. Mm.
Spokojnie, Moe, to naprawi twoje zarysowania.
Huh?
Dobry chłopiec!
Ha ha, yeah.
A więc chciałeś nauczyć się takich samych triczków, co robi Maverick? Może powinieneś go poprosić, żeby cię nauczył.
Huh.
Co ty na to, Maverick? Pokażesz nam parę triczków?
Hey.
Mama, ma.
Ooh. Aha.
Yeah.
Wow, on jest naprawdę w tym dobry.
Ha ha ha.
Ah.
Mama.
Miranda, chodzą pogłoski, że ty też coś potrafisz. Może zrobisz małą demonstrację?
Banana ha na ya. Ah. Yeah.
Miranda, zupełnie się tego nie spodziewałem. To było fantastyczne. Moe, spróbuj jeszcze raz. Teraz będziesz pod opieką dwóch mistrzów. Na pewno ci się uda. Zobacz, Moe, nawet słonko wyszło dla ciebie zza chmur. To jest znak. Moe, załóż te słuchawki. Z muzyką będziesz miał więcej pewności siebie. Nie wierzę własnym oczom. Ostatnim razem Moe wywrócił się, próbując ten trik. Ale teraz na pewno mu się uda. Wow! Tak jest! Udało ci się, Moe!
Hej!
Yeah.
Ha!
Moe, wciąż nie wierzę, że tak lekko ci poszło.
Ah, Pita.
Zgadzam się, Miranda. Moe jest bardzo utalentowanym monster truckiem.
Banana ha na ya.
Cóż za wspaniały dzień! Ciekawe, co będzie w następnym odcinku.
Woo, ah.
Hej, Miranda, dokąd się wybierasz?
Banana ha na ya.
Do wesołego miasteczka? Brzmi jak świetna zabawa.
Hmm?
<gasps> Trzęsienie ziemi!
Banana ha na ya.
O nie! Nasz diabelski młyn wymknął się spod kontroli.
Sipa.
啊，我那么好。
Masz rację, musimy je natychmiast zatrzymać.
嗯，是吧是。
To świetny pomysł. Maverick na pewno nam pomoże.
哈。
<laughs> Hey. Mama mau.
Maverick, trzęsienie ziemi uwolniło nasz diabelski młyn. Teraz szaleje po całym mieście.
Oh.
Musisz je natychmiast powstrzymać.
Hey.
Toczy się w stronę Moe?
Mama, mama.
<gasps> O nie! Kto nam może pomóc?
Mama, pata.
Mike i Mia?
Mama, mau. Mama, mama.
Mike, potrzebujemy twojej pomocy. Nasz diabelski młyn wymknął się spod kontroli. Pomożesz nam go zatrzymać? Doskonale!
Abu.
Mia, zdaje się, że ktoś cię wzywa.
Huh?
Abu. Mama, inama, ilala, manana. Manana, mina, mana, manano.
Mia, potrzebna nam twoja pomoc. W naszym mieście szaleje diabelski młyn.
Amana, yama.
Ooh, Shamuku. Minaba.
Spokojnie, Moe, pomoc już jedzie.
Hey. Ah.
Mona, Mala.
Mia, uważaj na siebie! Puść je!
Mona, mala, tutu.
Banana, banana, ma. Ah. Ah.
Wow! O mały włos! Dzięki, przyjaciele, uratowaliście garaż Moe! Chcesz teraz zabrać wszystkich do wesołego miasteczka? Okej, bawcie się dobrze!
Ha.
Ha.